Kochani, witamy z Częstochowy. Zbliżamy się pod szczyt Jasnogórski. W tej chwili pod szczytem odprawiana jest msza. Już widzimy. Powiem Wam szczerze tak, miałam iść na Jasną Górę, ale po ostatnich wydarzeniach, po tym jak mnie również wypraszano, ochrona Jasnej Góry, pomyślałam, nie, nie będę tam wchodzić, nie będę się dochodzić. Tym bardziej, że bez względu na, na to, kto kim jest, Jasna Góra powinna być otwarta dla wszystkich. Tak niestety nie jest, więc nie będę się dochodzić. Tu chcę Wam pokazać, już oglądajcie, ponieważ będziemy się na wizji widzieć kilkukrotnie dzisiaj, z tego względu, że jest wiele zgromadzeń tego samego czasu, wiele się w Częstochowie dzieje, więc chcemy pokazać Wam wszystko i trochę tu, trochę tu. Także wiem, że jeszcze jedna osoba dla wideokodu będzie transmitować, także mam nadzieję, że damy radę wszystko ogarnąć. No teraz widzimy z przodu szpaler Młodzieży Wszechpolskiej i O N R-u, z tyłu inne środowiska oraz tak zwani pielgrzymi prawicowi. Nie wiem, co to są za flagi, te biało-czerwone jakieś coś. Tu Wam pokazuję, jak to wygląda. Panowie z Młodzieży Wszechpolskiej z O N R-u stoją ładnie w szeregu, prezentują swoje barwy. Jest tak zwana sektorówka. Może po, pokażmy.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Raz, dwa.
Kochani, jeszcze raz witam wszystkich. Wiecie, jesteśmy w Częstochowie.
Bardzo dużo młodzieży, jak zwykle w tym środowisku. Są panowie z długimi włosami, z krótkimi włosami.
Do góry oczy.
Obejdziemy tutaj troszkę naokoło, bo jestem ciekawa, ciekawa jestem, co to są za barwy, ponieważ e, może mało się interesuję, ale ja widzę pierwszy raz, e, ja pierwszy raz widzę takie flagi. Zazwyczaj się z kolore, kolorem zielonym kojarzy, a tu biało-czerwonym, proszę bardzo.
Raz, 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 raz. Koleżanki i koledzy, za chwilę zaczynamy, także proszę skończyć wszelkie rozmowy, ustawić się w szyku.
Jak słyszycie, tu już się powoli zaczyna.
Jeszcze dosłownie dwie trzy minuty.
Nie chcemy tutaj przeszkadzać, więc z tego szpaleru wychodzimy.
Wszyscy niech sprawdzą swoje telefony, czy mają wyciszone wszelkie dźwięki, budziki powyłączane.
Czyli obóz narodowo-radykalny zmienia barwy na biało-czerwone.
Wątpię, żeby ktoś wstawał o godzinie szesnastej. Wszystkich innych uczestników pielgrzymki również proszę o to i tutaj naszego apelu, aby wyciszone zostały telefony.
Ja was tutaj tak troszeczkę z góry tu wszystko wam pokażę.
Wy skąd macie tą flagę? Bo to jest ta taka e, piastowska, nie? Jak to, jak to nabywacie?
A to kolega zrobił tą flagę.
Sam zrobiłeś?
Nie no, dało mi się tam.
I kochani, przypominam, jesteśmy pod Jasną Górą w Częstochowie.
Mało jest, ale gdzieś tam
No nie, bo to jest rozwiązanie, bo to właśnie...
Teraz zejdziemy niżej, bo oprócz e, Młodzieży Wszechpolskiej, e, O N R-u, mamy tutaj naokoło modlących się e, wyznawców, e, czy jakby to powiedzieć, e, jak oni się nazywają? Chrystusowi, coś tam, coś tam. E, no ja nie jestem bardzo blisko, aż bar-, tak bardzo blisko, żebym wiedziała. Rycerze Chrystusa, no widzicie. Więc tu pokażę wam W pelerynach. Koni oczywiście tylko e, brakuje. Każdy jakby był konno, to by to pięknie wyglądało.
Odbieram teraz od was przysięgę rycerską. Powtarzajcie za mną słowa. Przed Twoim majestatem, Panie mój i Królu, klękam i uroczyście przyrzekam strzec wiary świętej, stawać zawsze w obronie prawdy i sprawiedliwości. Przyrzekam dokładać wszelkich starań, aby samemu wzrastać w wierze i miłości Twojej oraz chronić się od złego, mając za pomoc w walce
Także kochani, oprócz obozu radykalno-narodowego Młodzieży Wszechpolskiej pod Jasną Górą również zebrali się rycerze Chrystusowi i byliśmy świadkiem, byliśmy świadkiem przysięgi, ślubowania,
z przeciwnikami duszy i ciała mego sakramenty święte, któreś mocą swoją, Panie Jezu, ustanowił. Ślubuję Ci, Jezu Chryste mój Królu, wierność i miłość
czyli Armia Chrystusowa rośnie w siłę.
o pomnożenie Królestwa Twego na ziemi.
Kochani, jest naokoło Częstochowy, tutaj tego miejsca zgłoszonych wiele, wiele demonstracji, wiele zgromadzeń. Policji jest naokoło bardzo dużo.
Chciałabym coś więcej jeszcze pokazać na teraz, no ale nie wiem, czy jest sens. Jeszcze wejdziemy pod mury klasztorne jeszcze z boku. Pokażemy, pokażemy z grubsza, co się dzieje. Na Jasną Górę nie będę wchodzić. Tam od nas jedna osoba będzie chciała wejść na Jasną Górę, więc może ona ten przekaz zrobi, a już mam dość tam po prostu. No sorry wszystkim, ale, ale na teren nie będę wchodzić. Ech. Może dlatego, że jestem z Częstochowy, to mi nie zależy. Chociaż chciałabym wam wszystko pokazać w miarę sił, bo chora jestem, jak słyszycie. No ale co, w miarę sił i możliwości to wam pokażę. No co wam mogę powiedzieć? Na dzień, na teraz, e, no jak to jest ogólnopolska pielgrzymka, to jest garstka tych ludzi, naprawdę malutko. E, bo w tym szpalerze tu, no może jest tutaj w tej chwili na placu z dwieście osób. Więcej nie będzie, bo to jest taki szpaler, może trzysta. Naprawdę to góra razem z Chrystusowcami. Ale z doświadczenia wiemy, że wieczorem, gdy się ściemni, gdy atmosfera e, będzie już e, sięgała apogeum wszystkiego, wszyscy będą podekscytowani. E, tu pod e, Jasną Górę e, zjadą się, zejdą się, przyjdą e, różne inne jeszcze środowiska i kibolskie takie, więc tych osób będzie dużo, dużo więcej. Na pewno będą race, na pewno będą inne historie. E, zresztą jak co roku, więc e, tu w tej chwili teraz e, jest e, środowisko e, narodowców, ale e, tak zwane to grzeczne. To grzeczne, e, pracujące w garniturach, w krawatach, e, z pewną jakąś tam dozą kultury, dobrego wychowania, ale, e, ale tu będzie bardziej niekulturalnie, bardziej e, wizualnie bardziej widoczne. I to Zobaczymy wieczorem pod Jasną Górą. Ja w tej chwili, ponieważ jestem z Dorotką, ona mi w różnych rzeczach jeszcze tu pomaga, to przejedziemy się w miejsca, gdzie są zgłoszone zgromadzenia i zobaczymy po prostu, czy już gdzieś coś się dzieje, ponieważ jak to się mówi, przeciwników tego prawicowego radykalizmu nie widać. Wszyscy garną się tutaj na Jasną Górę. Jeżeli chodzi o e, prawicę, o właśnie teraz jakieś hasło tam było pod Jasną Górą krzyczane. No na wzór lata trzydzieste Austria, więc e, e, widzimy tu parę osób z Demokratycznej R P. E, podejdziemy, kochani. E, tu widzimy Demokratyczną R P. E, e, obywateli bodajże, tak? Dobrze mówię? I kochani, no co, czekamy, czekamy, czekamy. My jeszcze objedziemy w te inne miejsce, zobaczymy, czy gdzieś się coś dzieje. E, I co, kochani, no. Na razie ładnie to pięknie wygląda. E, chłopcy jak malowani. Chłopcy jak malowani pod Jasną Górą stoją. Ale wieczorem to już będzie, jak będzie już bardziej e, sytuacja taka apogeum tego ciśnienia.
Jest wyjątkowo dużo krzyżaków dzisiaj.
E, tak, e, nawet tutaj razem z osobami, które nas oglądają, e, to powiem wam, byliśmy świadkami e, przysięgi Chrystusowców. E, no naprawdę powiem ci, że e, Armia Chrystusa rośnie w siłę. No i nie wiem, czy się bać, czy się nie bać, ale, ale no, na zdrowy ludzki rozum dwudziestego pierwszego wieku, człowieka żyjącego, myślącego, no wiara wiarą, kochani, ale nie wystarczy się modlić, nie wystarczy chodzić w pelerynach, nie wystarczy, to trzeba być dobrym po prostu człowiekiem. No.
Siła, żeby sobie uś...
Także e, na razie, kochani, spokój. Jest już parę osób. E, nie wiem jak w innych miejscach. E, tu w Częstochowie szykuje się dosyć sporo młodzieży e, anarchistycznej. E, są grupy z młodzieży e, e, anarchistycznej, stowarzyszenia anarchistyczne, Częstochowa bez uprzedzeń. E, oczywiście Partia Razem do, dołącza do e, tych wszystkich inicjatyw anty, e, antyprawicowych. No zobaczymy. Kochani, jak wcześniej pisałam, będziemy się łączyć co jakiś czas. Obserwujcie, co się będzie działo, ponieważ to potrwa do bardzo późnych godzin wieczornych, a powerbanki jakie mam, to mam, a jeszcze nagłośnienie, które jest na prądzie takiej porządnej, fajnej baterii, którą wykorzystujemy tu w Częstochowie do nagłośnień. Wypożyczyliśmy, czy wypożyczyliśmy, wspomagamy akurat tutaj blokadę przy grobie Nieznanego Żołnierza w Alei Sienkiewicza.
Chrystusa, mogli, żebyśmy mogli
Wspieramy ich i, i oni mają to nagłośnienie razem z tą baterią, więc typowy taki dosyć silny prąd, no niestety będzie u nich. Na pewno skorzystam czasem z tego prądu, podejdę na pół godziny podładować, a to gimbala, a to może telefon.
odpuszczenie
A z tych drobnych powerbanków mam nadzieję, że na te godzinę, dwie na pewno prądu starczy.
ziemi, którą mamy jako
Posłuchajmy jeszcze,
jako katolicy.
co mają do powiedzenia pod
Każdy z nas, nie tylko z młodzieży wszechpolskiej, każdy ze środowiska narodowego jest predysponowany do tego,
Jasną Górą, na szczycie jasnogórskim środowiska narodowo-radykalne.
Żeby jak stoi kolumna, żeby głębiej nie wchodzić, tak?
żeby być liderem i musi nim być.
Proszę to tam uszanować.
Jeżeli nim nie będzie, to każdy lider ma być jego wyrzutem, wyrzutem sumienia.
Dobrze?
Każdy z nas ma obowiązek, żeby prowadzić resztę ku dobru. Nie jesteśmy jednak tutaj po to, żeby manifestować cokolwiek. Pomimo że manifestacja naszej wiary i naszych poglądów jest takim swoistym skutkiem ubocznym naszej obecności tutaj. My jesteśmy po to, żeby zawierzyć się Jasnogórskiej Pani, żeby oddać hołd Bogu naszych ojców.
Przez jej ręce. Jesteśmy tutaj po to, żeby każdy z nas osobiście postarał się odmienić całe swoje życie po opuszczeniu tego miejsca. Żeby nie przerodziło się to w jakąś pustą manifestację, pustą deklarację. Żeby nie przerodziło się to w formę. Za tym ma iść konkretna postawa. I każdy z nas musi błagać Boga o to, żeby dał mu siłę, żeby przemieniać swoje życie każdego dnia. Żeby przy każdym najmniejszym wyborze patrzeć na dobro i na zło, na dobre i na złe skutki naszego wyboru. I żebyśmy przy każdym najmniejszym wyborze mieli siłę do tego, żeby wybrać dobro. Każdy z nas musi zrobić to indywidualnie, dlatego że i cel człowieka jest czysto indywidualny. Jest to zbawienie. Ale człowiek nie idzie tam sam. Człowiek do nieba idzie wraz z innymi ludźmi, których albo udało mu się tam zaprowadzić, albo z którymi współdziałał, żeby tam się dostać. Jeden z księży zawsze powtarza fragment, fragment wiersza: czwórkami do nieba szli żołnierze z, Wers- z Westerplatte. Idźmy tam wszyscy, dlatego zawierzmy się jako ogół. Jako Młodzież Wszechpolska, jako organizator i jako całe środowisko narodowe. Koleżanki i koledzy, czołem Wielkiej Polsce! Czołem! Czołem Wielkiej Polsce! Czołem! Czołem Wielkiej Polsce! Czołem! Wielka Polska! Katolicka! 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 Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Dziękuję wam bardzo. Jak prosiłem, dawajmy świadectwo, ale dawajmy świadectwo też tutaj naszą postawą. Króciutko tylko, nie będę zajmował się długo tą sprawą. Jest szansa, że będą tutaj jacyś prowokatorzy. My nie dajmy się sprowokować. W razie czego odpowiedni ludzie się prowokatorami zajmą, żeby jak najszyb- żeby jak najszybciej zniwelować wszelkie dążenia do tak podłych ruchów, jak atakowanie tego najświętszego miejsca. Jeszcze raz dziękuję. Czołem!
Kolegów, którzy byli odpowiedzialni za ustawienie tego apelu, proszę teraz, aby wszystkie osoby, które tutaj przybyły do nas z flagami, przede wszystkim nasze organizacyjne flagi, ustawić w szyku i przemieścić się na mszę świętą do, do kaplicy.
Słuchajcie, tak naprawdę wszystkie media będą starały się przyprawić nam Bóg wie jaką gębę, Bóg wie jaką łatkę, więc to od nas zależy, jak się pokażemy we własnych mediach. Dlatego teraz będziemy prosili o to, żeby przejść w szyku. Tam lata nasza kamera, tutaj są koledzy, które, którzy również będą montowali film, więc jedną z większych wartości po tym apelu będzie to, co zostanie utrwalone. Dlatego prosimy kolegów odpowiedzialnych, o, o, odpowiedzialnych za szyk, żeby starali się przeprowadzić nas mniej więcej w zwarty sposób.
Najpierw ruszają stąd flagi, więc wszystkie osoby, wszystkie osoby, które mają flagi, ruszają jako pierwsze właśnie w tej zwartej kolumnie.
Kochani, idziemy. Czy... Czysto wojskowo widzę.
Dopiero wszyscy później za nimi. Wszystkie osoby, które nie mają żadnych flag na tym apelu mogą się dalej za kolumną z flagami przemieścić.
Czyli to są takie początki e, musztry. Było pięknie, równo.
Kolegę Sajnoka, Zelka i nie Zelka, kolegę Szabelaka i kolegę Patryka proszę o to, żeby się znaleźli właśnie w tym kolumnie.
E, no i trzeba słuchać. Ręce opadają. Ale co można powiedzieć? Mamy demokrację.
Cześć, widzisz stopę? Stopę tego rapera, co wiesz co, co miał proces. Nie wiesz, wiesz który czy nie wiesz który?
No, i raz widziałam, nie, nie przypomnę sobie teraz.
Stoi za moimi plecami. Ten y, z saszetką z nożami.
Aha.
Tego rapera, co miał proces za, za wiesz co, za te piosenki, co tam do Żyd, Żydzi do gazu i tam wiesz.
Mhm. Oj, przykre to wszystko na razie. E, kochani, nie, co, no na ten moment e, e, postaram się uszczuplić was w bólu e, i zakończę tą transmisję. E, wrócimy za jakiś czas. E, Ponieważ ja na Jasną Górę nie wejdę, e, no nie ma sensu, no bo to będą przykre widoki, e, jak zwykle e, w szpalerze stojący e, obóz radykalno-narodowy e, z swymi flagami, z tym wszystkim. To jest... Ale tu mamy pana e, właśnie pielgrzyma z celtyckim znakiem. A proszę pana, pan publicznie występuje, więc nie może pan nie wyrażać zgody. Przykro mi, przykro mi, proszę pana.
Przepraszam, jaka telewizja?
Częstochowa Info Video. No, dziękuję za miłe słowa. Jak zwykle, no mam młodzież Wszechpolska. Miłe słowa ma dla kobiety, mówi olać panią. No ale to normalne. Tym bardziej, że przed chwilą organizatorzy mówili o kulturze, żeby pokazać, jaki, jacy jesteśmy. To tu pan pokazał przed chwileczką. Tu pana tak pięknie pan wygląda, że nie idzie się nie, od pana nie uwolnić. Pan jest pewno w ochronie, tam pan z krzyżem celtyckim jest. Warto byłoby zainterweniować, ale tu nie będą interweniować ci panowie. Ej. Dobrze, kochani, będziemy już naprawdę teraz na dzień, na teraz kończymy i ten, połączymy się ponownie, jak skończy się msza, to wszystko. Tam mam nadzieję ktoś będzie filmował na Jasnej Górze. Ja nie chcę tam wchodzić, nie chcę się denerwować, przepraszam, że, że tego wam nie pokażę. Po prostu nie chcę tam wchodzić. Dla mnie jest to bardzo przykry widok, tym bardziej, że e, twarz moją już tutaj znają, więc na pewno będą chcieli mnie wyprosić. Nie chcę się dochodzić, nie chcę e, w ten sposób e, rozpoczynać e, tego popołudnia, więc e, to społeczeństwo niech idzie na Jasną Górę, niech się razem z e, Paulinami e, modlą za tą wielką Polskę od morza do morza, Trójmorza, czy jak to oni tam by chcieli.
No cóż, na razie się rozłączam. Obserwujcie. W każdej chwili coś się będzie działo, to będę wchodzić na wizję i online będę transmitować. W tej chwili szczyt jasnogórski opustoszał.
Rycerze Chrystusa zostali.
Zostali rycerze Chrystusa, ale oni mają swoje modły, więc
Oni to też wyznają.
także kochani, kończymy. Bądźcie w gotowości, w każdej chwili będziemy wchodzić na żywo, więc zapraszam, obserwujcie, jest sobota, wiem, że jest ładnie, pięknie na dworzu. Bierzcie ze sobą smartfony, obserwujcie, co się dzieje w sieci i jak tylko się pojawi transmisja na żywo, czy to transmitując, ja transmitując, czy ktoś inny, zapraszam, wchodźcie, przekazujcie, udostępniajcie. Niech cała Polska dzisiaj się dowie, co się tu będzie działo, a działo się będzie na pewno. Dzięki Wam serdeczne, na razie i do następnego wejścia.